Cześć, ja nazywam się Michał Mokrysz, jestem trenerem transformacji, coachem do spraw uzależnień i HFA, czyli wysoko funkcjonującym alkoholikiem. Dziś porozmawiamy o czymś, co wszyscy mamy, ale wielu z nas próbuje ignorować, tłumić albo zapijać, jak ja przez wiele, wiele lat swojego życia. I tym czymś to nie jest twoja teściowa, to są twoje emocje. Jeśli myślisz, że emocje są dla słabych, a ty jesteś twardzielem, to super, masz prawo. Bo właśnie tacy faceci jak ty i ja, i kobiety oczywiście również, najczęściej mamy z emocjami największy problem. Więc dziś, czym są emocje, po co nam one są i jak mogą uratować ci nie tylko relacje, ale i twoją firmę, zdrowie i głowę. Czym są tak naprawdę emocje? Emocje to nie fanaberia ani humory. To biologiczny system alarmowy, czujnik dymu w twoim organizmie. Tyle, że zamiast pikać, piszczeć, trąbić, napina twoją klatkę, spina kark, skręca żołądek albo rozlewa się ciepłem po całym twoim ciele. Emocje to informacja. Nie są one ani dobre, ani złe. Po prostu mówią ci coś o tobie w kontekście tego, co się właśnie wydarzyło, co się właśnie dzieje, co usłyszałeś, co zauważyłeś, co dotknąłeś. Problem? No jest. Większość ludzi nie umie czytać tych komunikatów, ignoruje je, a wtedy emocje zaczynają krzyczeć. Albo zamiast wybrzmieć, mutują, narastają, przeradzają się jedna w drugą. Złość zamienia się w ironiczny atak, smutek w chłód, lęk w kontrolę. A emocje to nasz wewnętrzny GPS. Pomagają podejmować decyzje, chronią przed zagrożeniem, budują relacje, napędzają twój rozwój. Bez emocji jesteś jak dobrze zaprogramowany robot. Może i skuteczny, ale pusty w środku jak bęben. Szczególnie jeśli jesteś HFA, czyli z zewnątrz sukces, a w środku zawieszenie, napięcie albo totalny chaos. Emocje są kluczem do odzyskania sprawczości. Czemu? Bo często nie chodzi o to, że nie umiesz, tylko że nie czujesz. A jak nie czujesz, to nie żyjesz, tylko działasz na autopilocie.
Więc jak rozpoznać emocje w Twoim ciele? Pierwszy krok: zatrzymaj się. Tak po prostu. Siądź na 4 literach i pobądź. I w tym byciu zadaj sobie pytanie, co ja teraz czuję? Nie co myślę, co planuję, co ogarniam, tylko co czuję. O dziwo ciało wie pierwsze. Na przykład złość, napięcie w szczęce, spięty kark, potliwość rąk, lęk, ścisk w żołądku, smutek, ciężar nie do zniesienia w klatce piersiowej. Radość? Wow! Lekkość, energia. Aż chce się skakać. I nazwij to, choćby nieudolnie, bo nienazwana emocja robi z ciebie emocjonalnego analfabetę. A jak nie znasz języka emocji, to nie rozumiesz siebie ani całego świata, który cię otacza. Mam dla ciebie ćwiczenie. 3 oddechy z emocją. Zróbmy coś razem. Jeśli nie prowadzisz teraz auta i nie gotujesz z nożem w ręku, zatrzymaj się na chwilę. Zamknij oczy lub po prostu weź świadomy, głęboki oddech i zadaj sobie pytanie. Co teraz czuję? Jedno słowo, nie analiza, po prostu. Czuję lęk, złość, spokój, wstyd, może napięcie. Co tam jest w moim ciele? Teraz, gdzie to czuję w ciele moim? W klatce, w brzuchu, w gardle, w plecach, a może w małym palcu w stopie. Połóż tam dłoń i powiedz sobie w myślach: widzę cię. Dziękuję, że przyszłaś. Dziękuję, że przyszedłeś. I teraz pierwszy oddech z zauważeniem tej emocji. Drugi oddech z akceptacją, że tam jest. Trzeci oddech z ciekawością. Co chcesz mi pokazać? Na koniec zapytaj siebie, czego ta emocja ode mnie dziś potrzebuje? Nie analizuj, nie kombinuj. Pierwsza odpowiedź, jaka przyjdzie, jest twoja. To ćwiczenie możesz robić zawsze, gdy czujesz, że zaczynasz się spinać, odlatywać albo gotować w środku.
Dziś zrobiłeś coś, czego nie robi 90% dorosłych ludzi. Spotkałeś się ze swoją emocją. Tym razem nie uciekłeś, nie zagłuszyłeś. Po prostu ją zauważyłeś. I pytanie do ciebie na dziś jest takie: jaka emocja najczęściej kieruje twoim życiem, a ty udajesz, że jej nie ma? Nazwij, zapisz, zrób 3 oddechy. Zamiast jak zwykle odpalać scrolla, serial, wino, robotę, spotkaj się z tą emocją. A jeśli ten krótki odcinek ma dla ciebie wartość, daj suba, łapkę i komentarz. I pamiętaj, emocje to nie twój wróg. To twoja wspaniała drużyna, twoje wsparcie. Ale na sam początek musisz zacząć z tą ekipą gadać. Do usłyszenia. Mam nadzieję wkrótce. Pozdrawiam. Wszystkiego dobrego.